Tera jest to gra MMORPG, która w dużej mierze stawia na teamplay, czyli nie jest to gra dla osób, które lubią grać samotnie. W Terze wyróżniamy 7 klas. Aman, Barakan, Castanican, High Elf, Human i dwie zupełnie nowe postaci, które zaistniały na rynku, Ofori i Eli. Lancer, czyli typowy tank. Zadaniem Lancera jest ochrona grupy i trzymaniu przy sobie przeciwników, potworów bądź przeciwników. Berserker, posiadający gigantyczny topór, sieje zamęt wśród wrogów. Typowy DPS. Slayer, niezwykle mobilna jednostka zadająca ogromny damage. Warrior, jest to postać o dużej zwinności, lecz raczej standardowej sile ataków, lecz nadrabia swoją zwinnością. Typowy DPS. Archer, strzała, strzała. I pułapka, pułapka. I jeszcze więcej pułapek. I jeszcze więcej DPS. Mag, potężny wojownik dzierżący dwa potężne miecze dwuręczne, typowy damage. Mystic, coś w stylu nekromanty. Wiecie, przywołuje potworki, hehehe. Potworki robią wszystko dla niego. I Press, czyli nasz ambulans.
The Valley of Titans, a tribute to slumbering gods. We have been called to fight for those who once protected us. Gods who are now on the brink of death. Our ancient roles have been reversed.
Tera poza wspaniałą grafiką ma też okropną wadę, a mianowicie jest to jedna broń na jedną klasę.
And mortals must battle to keep the gods alive.
Czyli jeśli mamy wielki topór, to możemy jedynie zmienić jego wygląd. Może to przeszkadzać innym, ale dla mnie to duży minus. Tera jest to gra z systemem non-target. Każda bitwa może wyglądać jak dobra zręcznościówka. Gra, w której im mniej kobieta ma na sobie zbroi, tym więcej ma armora. Ten fakt powinien już was skusić do pobrania tej gry, ale dzieli was jedna przeszkoda, a mianowicie 30 GB patchy, co może znacznie zniechęcić gracza, no ale czego się nie robi dla kobiet.
Our enemies are hell-bent on their destruction. If we allow the gods to die, we all die.